Widziałeś? Gwizdnęłam jajo! A ty ile jaj zwinąłeś, brachu?
Musimy kraść cudze jaja, bo wiesz, weganie też żyją.
Spoko, możemy jeść wegan.
Synu, czasem się zastanawiam, skąd tyś się wziął w tej rodzinie?
Figaro, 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 Figaro!
Jestem za momencik! Muszę tylko dobrze spłukać.
Ech, ta łasica wiecznie robi nam wbrew. Spadamy, dzieciaki!
Pani się nie martwi, zaraz zrobię tych złodziei w jajo. <laughs> Taki żarcik. Pod opaską puszczam oko.
Mateczka w smuteczku, w opresji dama jest. Napadli, ukradli i stąd morze łez. Jak można taki szacunku mieć brak dla wszelkich wartości i cnót? Ten zaginiony świat we mnie obrońcę ma.
Ale kumple mówią mi Buck. No, niezłe zagranie.
Ja chuliganów w glebie pogrzebie. Oddajcie to cudze, wracajcie do siebie. La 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 la. Szansy nie macie, to co się spinacie, jurajski T-Rex i tak jestem lepszy. Figaro, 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 Figaro.
O, uwielbiam tę część.
Lecę i pędzę i płonę i zionę i skaczę i frunę i gromię i konię i mylę pogonię przez gonem się bronię, tak mija mi dzionek od świtu po noc. Śmierć uciecze! Mnie się upiecze! Patrzcie, lecę! Zgłupiałem czy jak? O nie, bo żyje się raz! Wolno dziękować za boski mój wkład, gdy dam wam znak, to czosnek jadł!
Teraz wam kapcie spadną.
Wi.
I po ptokach. Proszę bardzo, droga pani. O. A? Wiej, ja ich odciągnę. A, musimy to powtórzyć. To za tydzień o tej samej porze?
Popaki!
Tylko powinszować, łasico. Właśnie podpisałeś swój wyrok śmierci.
Jakoś z tego wybrnąłem.
A tam co się do licha wyprawia? Kto stawia kamień na środku dżungli? Au.
O niech mnie. Gdzie ja trafiłem? Ups!